Róża czerwono, miał kwitnie bez Nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy Kuchnię polowe, diabli wiedzą gdzie Kto by się martwił, że na drodze kurz I śnieg, i deszcz, to znamy już Wzgórza przejdziemy, wodą Woda po walce ma jak wino smak Róża czerwono, biało kwitnie bez Dojdziesz bracie, choć krucho jest Stary karabin twój brat Jeszcze zadziwi świat Będą znów piękne dziewczyny, za Wojtkiem szły, a że w oczy deszcz to nic.